Witajcie! W związku z tym, że są wakacje, tematem naszego dzisiejszego odcinka jest, a w zasadzie są utonięcia i podtopienia. Moi drodzy, większość scen związanych z podtopieniami na filmach pokazywana jest w sposób mało poważny, gdzie ofiara, co tu dużo mówić, siedzi pewnie po kolana w wodzie i wrzeszczy tak: halo, tonę, na pomoc, moi...
Może pizzą.
Ej, na poważnie, ja tu tonę. No.
Weź slice'a.
Także, moi drodzy, zazwyczaj, jeżeli ktoś tonie, koncentruje się na tym, żeby pojawić się nad powierzchnią. Jego usta oscylują tuż pod powierzchnią albo tuż nad. W momencie, w którym jest pod powierzchnią, no to tonie. W momencie, w którym jest nad powierzchnią, nie koncentruje się na tym, żeby drzeć japę o pomoc, tylko i wyłącznie na tym, żeby nabrać powietrze, zanim znowu usta znajdą się poniżej tafli wody. Także w gruncie rzeczy tonięcie odbywa się w sposób niezwykle cichy. Niestety w Polsce co roku tonie około 400 dzieci, które paradoksalnie nie są dalej niż 50 metrów od swoich rodziców. Także pamiętajcie, że jeżeli wasza pociecha jest w morzu, jeziorze lub innej kałuży, warto by patrzeć, czy zabawa ta odbywa się aby na pewno bezpiecznie. Przypominamy również telefony, numer do WOPR-u 601 100 100 i numer magiczny combo 985 do ratownictwa tak zwanego morsko-górskiego. Także czy jesteście na północy nad morzem, czy na południu, to zawsze też możecie się posiłkować również tym numerem. A póki co życzymy bezpiecznej zabawy. Wszystkiego dobrego! Ahoj!